Witajcie w kolejnym nauczaniu o Bogu. Niektórzy nauczają, że jak będziesz modlić się do Boga, to Bóg cię uzdrowi. Jaką byś chorobę nie miał, jak będziesz modlić się do Boga, Bóg cię uzdrowi. Ja teraz mam chorobę, syndrom Reynauda. Jak będę modlił się do Boga, to Bóg mnie uzdrowi. I oczywiście ja sam modlę się o zdrowie dla wszystkich ludzi na świecie. Wy zapewne też modlicie się o zdrowie dla, nie wiem, rodziców, czy dla ludzi, czy nawet dla samego siebie. Panie Boże, daj mi jakieś zdrowie, czy tam uzdrow mnie, czy w ten sposób. I z tym nie mam żadnego problemu. Z tym nie mam żadnego problemu, że rozmawiamy z Bogiem na temat naszej choroby czy choroby innych. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Natomiast chcę, żebyście spojrzeli na znaczenie tego wyrażenia, kiedy ktoś was naucza, mówi: o, jesteś chory? Pomódl się do Boga, Bóg cię uzdrowi. Masz raka? Pomódl się do Boga, Bóg cię uzdrowi. Umierasz? Pomódl się do Boga, Bóg cię uzdrowi. Masz chorobę jakąś taką? Pomódl. Na samo spojrzenie tego wyrażenia, bo wiem, że wiele osób naucza, że nawet nie idź do lekarza, nie idź do szpitala, nie idź do lekarza, nie idź na operację, pomódl się, wystarczy tylko pomodlić się do Boga, Bóg cię uzdrowi. I tutaj przejdę już do sedna. Jeśli spojrzymy na te wyrażenie, na przykład ja choruję, syndrom Reynauda, choroba nieuleczalna, problemy zdrowotne i tak dalej, i tak dalej. I była osoba, która też powiedziała, żeby pomodlić się do Boga, Bóg mnie uzdrowi, więc zacząłem tłumaczyć. Dlaczego miałby Bóg mnie uzdrowić? Bo jeśli Bóg mnie uzdrowi, to będzie cud. Po pierwsze, bo choroba nieuleczalna, nie jesteśmy jako ludzie w stanie zrobić coś, żeby z tą chorobą, żeby dla przykładu mnie uleczyć. Ale jeśli Bóg mnie uzdrowi, to będzie cud. Ale dlaczego chciałby Bóg mnie uzdrowić? Z jakiego powodu? Bo w tym samym momencie, co teraz słuchacie ten filmik, gdzieś tam umiera 1000, 2000, 5000, nie wiem ile tysięcy, choćby dzieci, choćby chorych na raka. Niektóre z tych dzieci nawet się boją umrzeć. Nie chcą umrzeć. Niektóre.
To jest zrozumiałe, mają różne odczucia. I dlaczego miałby Bóg uzdrowić mnie, a nie 1000 dzieci? I tak samo powiedziałem na live'ie, kiedy tłumaczyłem te całe wyrażenie pomódl się, Bóg cię uzdrowi. Dlaczego Bóg miałby uzdrowić mnie, a nie 1000 dzieci chorych na raka, które właśnie odchodzą z tego świata? Dlaczego? Mógłby być tylko jeden powód. Powód mógłby być taki, że Bóg by widział potrzebę we mnie uzdrowienia, żeby sprawić coś większego na ziemi. Potrzebę uzdrowienia, żeby sprawić coś większego na ziemi. Tak jak słynna Michel Annelise, która stała się słynna na naszej ziemi i wiele osób odwiedza jej grób z powodu tego, co się z nią wydarzyło. I też nie została uzdrowiona, ale wydarzyło się tam coś, co poprowadziło miliony osób w stronę Boga. I teraz tak samo w tym momencie. Bo jeśli Bóg miałby mnie uzdrowić, to oczywiście musiałby zaingerować w moje wolne życie. Życie, które nam dał jako wolni ludzie, mający wolny wybór. Nawet mamy wolny wybór, czy kochać Boga, czy nie kochać Boga, czy podążać za Bogiem, czy nie. Bo jeśli byłby jakikolwiek nacisk ze strony Boga, już nie byłby wolnym wyborem. Nie byłby wolnym wyborem. Naciski takie widzimy w religii różnej na przymusowe kochanie Boga, czy nie kochanie Boga. I tutaj, jeśli Bóg miałby zrobić ten cud, i są cuda, ja wierzę w cuda, są ludzie, którzy są uzdrawiani, którzy doświadczyli czegoś od Boga. Ja w to wierzę, te cuda są i nieraz cuda sam obserwuję.
Ale gdyby miałby sprawić cud nad moją chorobą, to z jakiego powodu? A nie 1000 dzieci, powiedzmy, umierających na rak. Na szali jest moja choroba i ja i 1000 dzieci umierających na rak. To z jakiego powodu? Z jakiego powodu? I życie, przejście życia, choroby różne, wypadki, niewypadki są częścią naszego życia i dalej jest śmierć, która jest częścią naszego życia. To jest życie. Początek, narodziny, przejście przez życie, różne rzeczy, które się wydarzyły i na końcu zakończenie życia. I jeśli spojrzymy na te nauki niektórych osób, które mówią, że nie idź do lekarza, bo ci nie pomoże, a Bóg przecież może podaje rękę nam pomocną przez lekarza. Może Bóg podczas operacji kieruje lekarzem, żeby ta operacja się udała. Kto wie. Nie idź do lekarza, ale pomódl się i Bóg cię uzdrowi. Cudownie uzdrowi, bo nie mówię tu o chorobach. Boli mnie głowa na drugi dzień. Mnie nie boli głowa, tylko o chorobach, przy których możemy zadać sobie pytanie, czy wyjdę z tej choroby, czy nie wyjdę. Lub jak potoczy się dalsze życie do zakończenia życia. Przy takich chorobach. To te stwierdzenie, mogę powiedzieć, nie jest do końca właściwie wyjaśnione, przekazywane, nie jest właściwie przekazywane. Ja bynajmniej jako chory człowiek na Raynaud syndrom, choroba nieuleczalna, Wiem, że żeby mnie uleczyć, to musi wydarzyć się cud. A żeby był cud, to Bóg musi widzieć we mnie coś więcej, a Bóg wie wszystko, żeby stwierdził, że dam ten cud tej osobie i uleczę ją. Pozdrawiam.